Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam was kochani bardzo, bardzo serdecznie. Słowo, którym dzisiaj się modlę to opoka. Dzisiaj święto katedry świętego Piotra i słuchajcie, słowo opoka po prostu do jednego mnie motywuje. Jeśli dzisiaj mamy stwierdzić, kto jest Piotrem, no to trzeba stwierdzić, że jest nim papież Franciszek. I w tym dniu dzisiejszym chcę was prosić o modlitwę za niego. I za tych wszystkich, którzy go krytykują, bo o ile papież z Argentyny może mieć jako, jako człowiek z Argentyny różne pomysły czy różne przemyślenia, to jednak to, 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 co dotyczy nauczania oficjalnego kościoła, oczywiście nie może zawierać żadnego błędu. Dlaczego? Ponieważ jest opoką, opoką, na której Jezus buduje kościół. Jeśli dzisiaj chcemy pytać się, co Chrystus chce powiedzieć Kościołowi, to trzeba słuchać Opoki, trzeba słuchać Piotra. Kto jest dzisiaj Piotrem? Piotrem jest Franciszek i nie ma innej drogi. Jeśli to podważymy, to podważymy wszystko, to podetniemy sobie gałąź, na której siedzimy. To będzie po prostu dla nas tragedią. Dlatego dzisiaj w kierunku Franciszka biegnie Jezusowe słowo: Ty jesteś Piotr, Opoka i na tej opoce. Buduje mój kościół i bramy piekielnego nie przemogą. Niech nas szczerze w tym kościele, Bóg wszechmogący ojciec i święty Duch Święty. Amen. I do jutra.